Może tylko śruba, ale zobaczcie. Bez awaryjności. Mój stoi. Mariusz też stanął.
Tak, ja żeby tobie smutno nie było.
A tyle razy mówił, John Deere się nie psują. Serwis wołać?
No.
Serwis! Serwis, pomóżcie dla Mariusza, bo...
Tak. Ona już od wczoraj piszczy, tylko że wiesz.
O, ej.
Dopiero piszczy, jakby się urwała, to bym ją szybciej zrobił, a że się nie chciała urwać, to już mówię, ty.
Szkoda się było wymienić, ani tu przejeździ.
Wy żeście kombajn smarowali przez 3 tygodnie, zanim żeście wszystkie kalamitki znaleźli.
To prawda, 3 godziny w tym roku wszystko przesmarowane było.
Ta. Grzesiek mi powiedział, ile żeście go robili.
I jeszcze dwie smarowaliśmy, co 11 lat nie były smarowane.
Ta. No, bo one nie były potrzebne.
Bo John Deere'ów się nie smaruje.
Tak.
W pewnych miejscach.
Ja w ogóle... Ty, słuchaj, jakby żeście 30 godzin zrobili, to wy żeście powinni go smarować raz na 4 lata.
<laughs>
No tak, ale po 11 latach to już się należało te dwie w kołach były nasmarować, nie?
To tylko w kołach, koła nie koszą.
Ale jest tej masy tu będzie do talerzowania.
No. Kurde.
O.
Patrzcie.
Chyba palić trzeba będzie.
Patrzcie. Ty, chyba, jak tu rzepak siać?
Albo te zrobić.
Co?
Słomę. Słomę poprasować.
Masakra.
No.